Muchos gracias, sayonara i poszedł.
I co, zamknięte?
Na zrzucie mamy. Jedyne miejsce to na zrzucie zaparkować.
Okej. Także swoje też trzeba odrobić.
Chwilka, chwilka, chwilka.
Ale słuchajcie, tutaj jest naprawdę super. Prąd tutaj.
Na środku chodnika prąd.
Już samochód wyprowadzony, rowery na dachu, bo Maciek jeszcze nie ufa bagażnikowi i sobie, że nic nie zrobi. Przyczepa już praktycznie jest zapakowana. Ostatnie tutaj zamykania.
Mamo, pomożesz zapiąć.
Pomogę, pomogę. I ruszamy zaraz. A tutaj mamy wschód słońca, proszę Państwa.
Iza wypatrzyła, z którego miejsca najłatwiej jest tu, tu, no i tak na.
Iza wypatrzyła, żeby nie pakować się tam na parcelę innych ludzi, także tutaj widać kawałeczek. I już przyczepa wyjeżdża na moverze. A jednak mover to jest przydatna rzecz, bardzo przydatna. Pamiętam, jak naszą pierwszą przyczepę Maciek musiał ręcznie ciągać. Całe szczęście, że często są pomocni ludzie i pomagali. To wtedy łatwo szło, ale samemu to ciężko.
Wpinając przyczepę, zielono. Zawsze wyłączamy auto. Już nie raz, nie dwa, elektryka się spaliła. Na szczęście nie w naszym.
Jeszcze Maciek sprawdza, czy wszystko w środku zabezpieczone. I co? Wszystko ok?
Dobra. Jest ok.
To zamykamy i jedziemy w stronę Walencji.
Zamykamy przyczepę.
I ruszamy. Maciek jeszcze lusterka zakłada.
Pewnie zabudowany.
A, widzisz? Bajka.
A przynajmniej sobie przyjechałeś na szeroko. Lepiej za szeroko niż po krzakach.
No, podoba się mi telefon.
No to sama przyczepa.
A chcesz pieska?
To chyba na zimę, co?
Tamten duży ze Starlinkiem ma w ogóle turbinę wiatrową na
Mhm.
Dobra.
górze, nie?
Aha.
Tutaj jaki wielki kamper. Zobaczcie, że ma jeszcze wiatrak Starlinka na górze. To już taka ciężaróweczka mała. Fajna sprawa.
Eko. A tu mamy recepcję.
Nie wiem, czy muszę checkout robić.
Tak, musisz chyba.
Zaraz podjadę do nich, zrobię checkout. Żadnego checkoutu nie było, tylko muchos gracias, sayonara i poszedł.
O kurczę, Michał,
I wyjeżdżamy teraz z kempingu. No, tutaj też jest ciasno.
dokładnie
Come on, baby, let's go west, let's go west to the promised land. Take my hand again, load up the car and drive real far. I could play for cash at the Walmart. Don't think twice that.
3 plus co? Eko, ekowie. Dobra, ja muszę zjechać na bok.
Kategoria druga. 7,79. Zapłacone, bramka otwarta, możemy jechać.
Tylko mi lustereczek nie zasłaniaj, dobrze?
7,79.
A śpiewaj. Chwa.
Fa.
Ła.
Ba.
Na.
Na.
Wy.
Pi.
So.
Sio.
Ko. Ko.
Ko.
Si.
Je.
Ści.
Si.
Mhm.
Brawo!
I zauczy kolęd Anę.
Tak, żeby było, wszyscy będą w szoku, taka mała dziecię, a już kolendy śpiewa.
I kolejny odcinek płatny.
Malince. Anna, chwała.
Baba.
Kontynuować śpiewanie.
4,65.
Chwała na wysokość.
Luknęło czy nie?
Zaraz.
Chyba nie, bo nie otworzyło. O, i otworzyło bramkę, możemy jechać.
No, szybciej ty sam
I tu już widać zmianę krajobrazu. Zrobiło się bardziej sucho. Mamy sady pomarańczowe, a po bokach autostrady z pomarańczami wiszącymi. Także no widać, że to już jest cieplej. Jednak przenosimy rowery tutaj na bagażnik, dlatego że prawdopodobnie przez to nam skasowało na autostradzie wyższą kategorię, więc teraz będziemy testować rowery po prostu na bagażniku przyczepowym, a nie na dachu. Ale ziemia ceglasta. A tutaj sad palmowy. To dziwnie brzmi.
A jak się jedzie taką autostradą z przyczepą naszej wielkości, to jak przejeżdża tir, to najpierw zasysa, więc wciąga nas na ten bok do tira, albo wypycha i wtedy, kurczę, ciężko jest.
Co chcesz napisać? O. Co chcesz napisać? O. O. Ciągle o. Trzy o. O. Ekipas. Okej.
Trzeba mocno uważać na to.
Nie, o.
No tutaj mamy plantację pomarańczy. I spójrzcie, jaką mamy temperaturę. 27 stopni na zewnątrz.
Następnie skręć w prawo na rozwidleniu.
I już mamy Walencję przed nami, wjeżdżamy. My nie będziemy w samej Walencji, ale będziemy miejscowość przed Walencją. Ogólnie to nawigacja nam każe skręcać w lewo, no ale jak widzimy, niestety tutaj skręcić w lewo się nie da. Musielibyśmy takim objazdem zrobić, co z przyczepą jest praktycznie niewykonalne. Także jedziemy na wprost, zobaczymy. Miejmy nadzieję, że tam dalej będzie też jakiś normalniejszy skręt w lewo. I mamy kolejny zakaz skrętu w lewo. Także musimy pojechać na wprost i jakoś pokombinować. I kolejny zakaz, także jedziemy na wprost, ale na mapie jest pokazane, że rondo przed nami będzie, także zawrócimy i wtedy spróbujemy skręcić.
Z ronda.
Znaczek kemping, właśnie zjeżdżamy z ronda.
Za 400 metrów skręć w prawo.
No i będziemy skręcać w prawo.
Zakazu.
I sad pomarańczy, ale aż się uginają drzewa.
Włoski,
Filip!
Przed nami wiadukt 4,5 metra, ale chyba damy radę, pod warunkiem, że samochody nie będą jechać tak szybko blisko nas.
wysokość i szerokość. O, ale się.
Dobrze, że rowery ściągnęliśmy. Jedziemy, sprawdzimy, czy są miejsca. W sumie jedziemy bez rezerwacji, także może się okazać różnie, ale miejmy nadzieję, że będzie dobrze. I co, zamknięte? No, zaraz zobaczymy.
Wjeżdżamy na inny kemping. Ten kemping jest otwarty. Także próbujemy tutaj. Zobaczymy, jak będzie. Na razie wzięliśmy na 3 dni. Zobaczymy, jak nam się będzie mieszkało. Ogólnie jedyna parcela, na której się zmieściliśmy, także dużego wyboru nie mieliśmy. Zobaczymy, jak będzie.
No i pan stwierdził, mama mia. Jaki wielki.
Że duża przyczepa? <laughs> No duża, duża.
No.
5 osób to się musi gdzieś pomieścić. W sensie gdzie? <laughs>
Na zrzucie mamy. Jedyne miejsce to na zrzucie zaparkować.
Okej.
Ubłagałem go, więc zaparkujemy. Jak będą kampery chciały się zrzucić, to musimy odjechać, żeby oni kupkę zrobili, zrzucili i my wtedy cofamy się z powrotem.
Odjeżdżać na Uberze.
No, wiesz, mogliśmy nocować nigdzie.
Uważaj przodem.
Tu, to jest nasza kwatera.
Dobra, już widzę. Tutaj. No, faktycznie duża.
41 euro za wszystko. Dziennie.
Dziennie. No jednak ścinają, bo nie przejdzie. No niby przechodzi, ale ciężko. Ciekawe, w jakim stanie będzie ten domek po tej przeprawie. No obstawiam, że no bez uszkodzeń się nie obędzie. Już jesteśmy ustawieni na naszej parceli. Tu jeszcze samochód się zmieści, także dość spora parcela. Jeden minus, sobie minus i plus jest taki, że tu mamy zrzut kamperowy.
Był lepszy profil dał.
Ale tutaj mamy zmywalnię, więc to plus i tu mamy sanitariaty, więc biziutko.
Żeby wytrzepać.
I mamy plac zabaw. Także pierwsza rzecz, którą dzieci przetestują. Fajny ten plac zabaw, taki całkiem spory. A tam jest basen, no ale nieczynny, teraz już za zimno. W remoncie jest. Nie za dużo was tam weszło? Filip, ten dinozaur zaraz się przewróci. Ta listwa to chyba od tego domku, co? Co tu go próbowali
I to też.
przeprowadzić. No i tutaj też, co tutaj?
I to, i to.
Bo od prądu gniazdko odpadło.
I tak wyglądają sanitariaty damskie. Tu mamy toalety.
Prysznic przepiękny.
Prysznic, jak wygląda prysznic.
Jest jeden?
O, tutaj nawet można sobie odłożyć rzeczy.
Tu jest mały, tu jest tak.
Całkiem fajnie. A tu mamy trochę mniejszy prysznic, ale dalej mamy tutaj wieszaczek na rzeczy. A tu można się wykąpać. I koło sanitariatów zaparkował ten domek, który przewozili.
Nie, ale możemy przejść.
<laughs> Nie, nie będziemy się...
Przejście.
Nie będziemy szli tędy, pójdziemy sobie tędy dookoła. Chodźcie.
Jest przejście.
Po angielsku to jest pets, a po angielsku las mascotas chyba. Izuś, nie można maskotek mieć.
Czyli Listusia.
Nie. No, nie, zobaczcie, nie można piesków.
I Listusia nie możemy mieć na kempingu. Nie. No tutaj zabawa i można.
Chyba na smyczy trzeba mieć psy.
Chwila, to my już biegniemy się pobawić.
Chodzimy przez jezdnię, daj łapeczkę.
Mamo, możemy się pobawić? Daj łapeczkę.
Idziemy.
A gdzie jest morze?
I dzieci wypatrzyły już tam plac zabaw.
Biegniemy!
Jest linarium.
Nie!
Możesz biec, możesz biec, Anuś. Tam jest chyba nawet ścieżka. A tutaj w piłkę nożną nawet chyba można sobie pograć. Idealne dla Any. No super, teraz możesz sobie zjechać. No, zjeżdżasz? No to zjeżdżaj. Ekstra. Super. Tam dzieci mają linarium. A tu jeszcze są 3 bujaczki, czy 4, 4. A tam ktoś na motolotni. No nagrywam cię, nagrywam cię. Zobaczcie, kto tutaj do nas idzie. To już skończył pracę, bo przynajmniej sobie przerwę zrobił. Bo dzisiaj trochę później zaczął, bo się przenosiliśmy. Także swoje też trzeba odrobić. O i ostatnia biegnie. Maciek dronuje. A tutaj mamy zachód słońca. No i nie udało nam się dojść na plażę, bo dzieciaki utknęły na placu zabaw.
Pokaż!
Chwilka, chwilka, chwilka. Chcę powiedzieć kilka słów.
Tak. Tak.
My się stąd nie ruszamy.
Ja idę na plażę. Sami zostaniecie?
Nie, ty też się stąd nie ruszysz.
Co?
Ty też się stąd nie ruszysz.
Co?
Tak.
Co?
Tak.
Co?
Tak.
To wy ze mną idziecie.
Nie. Nie.
Co nie?
Mama też zostaje.
Tego się nie da zmontować. Dzieci są niesubordynowane. Spójrzcie, jak blisko mamy na plażę. Tu mamy już morze. A tutaj kawałeczek. O, tutaj był plac zabaw. Dzieci właśnie zobaczyły kolejny plac zabaw. O, tutaj. Ale słuchajcie, tutaj jest naprawdę super. Tu mamy promenadę. I w tą stronę mamy promenadę. I tutaj plaża piaszczysta. Tak, Anna się nawet przewaliła sama. Plac zabaw? No idziemy, idziemy. Ekstra. A tu już trochę gorsze mamy plażę, bo jakieś kamyczki. I taka bardziej szarawa. Ale nadal jest spoko. Trochę osób tu mieszka. Tutaj pranie, tutaj krzesełka, tutaj kolejne pranie. Tutaj możemy sobie nogi opłukać. A tu już zaraz mamy plac zabaw. A tutaj mamy zasady 1,5 metra między ludźmi. Od parasola do parasola 6 metrów. 8 metrów od plaży. Ale to chyba jeszcze covidowe zasady. I już jesteśmy przy placu zabaw. Dzieciaki oczywiście od razu biegiem weszły na niego, wypróbowały wszystkie zjeżdżalnie, a teraz Anę pomagają Anie. Sprawdzone przed chwilą, woda ciała, także jest taki bardzo malutki strumyczek, ale ręce można umyć. Teraz spojrzałam i mamy niebo takie różowe. Śmiesznie to wygląda, bo właśnie morze jest też w odcieniach różu. Potem jest kawałeczek błękitu i u góry różowe. W sumie takie fioletowe. A w tą stronę mamy pomarańcze od zachodu słońca.
I kolejny plac zabaw dzieciaki wypatrzyły. I jeszcze tutaj druga część. Filip, to jeszcze nie święta. Nie śpiewamy kolęd. Jeszcze troszkę. Dobra? No, zajmijcie miejsce. I zaraz zdjęcie robimy. A tu mamy mapkę całego deptaka i plaży.
To
I proszę Państwa, palmy, ale nie takie malutkie, tylko naprawdę całkiem spore palmy. I tutaj kolejne. I tutaj mamy kolejny plac zabaw. Oj, rurka, Izy ukochana rurka. Filip ma zjeżdżalnię i wspinaczkę. A Anna ma tutaj sprężynki do huśtania się i nawet jest bocianie gniazdo, także no naprawdę ekstra. No ta wspinaczka to nawet całkiem spora jest tutaj, nie? Zobaczcie, mała i duża jest też.
I rura.
Prąd tutaj?
Na środku chodnika prąd. Niezłe.
No nie wiem, ale może tutaj się potem coś wystawia, wiesz? Maciek wakacje. Może jakieś stragany i one potrzebują mieć prąd, nie? Pewnie tak. No, bo tu masz taki placyk. Tu jest taki placyk, więc pewnie się wystawiają rzeczy.
Ja będę śpiewała.
<laughs> Będę śpiewała i zachcę mieć <laughs> scenę, estradę chcesz mieć, tak?
No i podłączymy do prądu mikrofon i będzie śpiewała na samym środku.
Proszę cię bardzo, poćwicz śpiew.
Anna, a ty będziesz śpiewała? Pokaż mamie.
Nie.
A oni będą tańczyć wokół mnie o tak. Nie.
W sumie to dzieci od 10 do 23 mogą się bawić. No niech się bawią. To jest światełko, lampka.
Te place zabaw wszystkie i cała Hiszpania zostanie w moim sercu na zawsze.
<laughs> Filip chyba też, co? Filip nie wie, o co chodzi.
Takie coś mnie kusi. Ale kto by to zjadł i gdzie bym to trzymał? Gdyby człowiek uczył się hiszpańskiego, to by wiedział, czy ma brać masło sin czy con. Ale chyba my mamy wziąć sin, czyli bez soli. Zakupy w Lidlu by Maciek, czyli kupujemy wodę, jakiś soczek dla Filipa, owocki, mozzarella, pyszna wędlina, jakieś pieczywo i masełko. U nas oliwę kupuje się w takich butelkach, a tu w 5-litrowych baniakach. A jakże.
I opcja dla wygodnych, czyli omlecik. Masło było sin, ale omlet jest con. Na upartego to i nawet pierogi można znaleźć. Jeszcze nie testowaliśmy, ale pewnie kiedyś. Patrzę, Kinder Niespodzianka. Ale to nie jest zwykła Kinder Niespodzianka, tylko chyba z trzema królami. Ciekawe. I za całość 4 dychy. No dobra, auto brudne, więc trzeba je umyć. I teraz tak, to przetłumaczyłem jako coś tam czyszczenie. To jest bardzo czyszczenie, a to jest chyba błyszczące. Więc obstawiam, że to jest do piany, a to będzie chyba spłukiwanie, a to będzie woskowanie. Przecież... A, jest instrukcja. Dobra, okej. Najpierw lavado. Lavado. Później chyba faktycznie alcarado, czyli spłukiwanko, a później abrilantado, czyli będzie pucowanko. Dobra, okej. Czyli lecimy. Najpierw podnosimy tu i wrzucamy monetę. I wrzucamy monetę tutaj. Oczywiście jedną ręką jest super łatwo. I działamy. A teraz spłukiwanie. I teraz znowu nie ma wstydu jazdy samochodem. Całość kosztowała 2 euro.